Witajcie, witajcie. Portal 1010 jest już otwarty. Era Wodnika. Witajcie, moi drodzy. 10 dnia października tego roku w kosmicznym świecie otwiera się potężny portal duchowy, znany jako portal 1010. Ta data to coś więcej niż tylko liczba kalendarzowa. Niesie ona rzadką wibrację w numerologii wzmocnioną energiami anielskich liczb 10 i 1010. W 2025 roku ten dzień nabiera jeszcze większego znaczenia dzięki koniunkcji Słońca i Wenus, co czyni go czasem rozkwitu, miłości i kreatywności oraz niesamowitej wiedzy. Co zatem oznaczają te liczby? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Liczba anielska 10 łączy w sobie energię jedynki, symbolu nowych początków, przywództwa i inicjatywy. Łączy również zero, symbol boskiego potencjału, nieskończoności i duchowego połączenia. Razem symbolizują one kreację, odwagę i wiarę w niewyobrażalne możliwości. Ta liczba zachęca nas do zaufania naszym instynktom, nawet jeśli droga przed nami jest niejasna. Jest to sposób wszechświata na powiedzenie do nas: nie bójcie się zmian. To ruch w kierunku waszego wyższego powołania. Jeśli kurczowo trzymasz się przeszłości, to teraz jest czas, aby ją uwolnić. A kiedy liczba 10 jest podwojona, jak w dacie 10 10, to jej wpływ się mnoży i otrzymujemy 1010, czyli potężny symbol boskiego wyrównania. To przesłanie, że twoje myśli, działania i ścieżka duchowa są zsynchronizowane. To wezwanie do pozostania pozytywnym, ponieważ twoje marzenia są bliższe rzeczywistości niż myślisz. Zobaczenie liczby 1010 oznacza przebudzenie twojej wewnętrznej mocy i naukę współtworzenia swojej rzeczywistości z wszechświatem. Portal 1010 to uniwersalny reset. Energia tego dnia jest spokojna, stabilna i skoncentrowana. Zachęca ona nas do porzucenia oporu i przyjęcia zmiany z wdziękiem. Możecie zauważyć nagłą jasność w relacjach, pracy lub swoim prawdziwym celu, a wasza intuicja poprowadzi was do właściwych decyzji.
Jak ta energia wpłynie na różne obszary naszego życia? W miłości i związkach portal 1010 zachęca do uwolnienia się od starego bagażu emocjonalnego. Dla ludzi będących w relacji osobistej jest to czas rozwoju duchowego i pogłębiania więzi. Jeśli jesteś singlem, to energia 1010 podpowiada, że wkrótce może pojawić się towarzysz życia o podobnej częstotliwości. Ale wszystko zaczyna się od miłości do siebie. Kiedy cenimy siebie, to przyciągamy relacje odzwierciedlające naszą najwyższą energię. W sferach kariery i naszego przeznaczenia energia 1010 namawia do zamknięcia jednego rozdziału i rozpoczęcia kolejnego. Projekty mogą się z powodzeniem zakończyć, mogą pojawić się nowe oferty lub możecie poczuć chęć całkowitej zmiany kierunku. To idealny czas, aby przyjąć rolę lidera i wcielić w życie idee, które czekały na swój moment. Jeśli chodzi o zdrowie i dobre samopoczucie, to ten okres sprzyja odnowie i oczyszczeniu. Wasze ciało, umysł i emocje wymagają równowagi. Pozbądźcie się nawyków, które wyczerpują waszą energię i zastąpcie je tymi, które was odżywiają. Nawet proste czynności, takie jak spacer czy medytacja, będą miały potężny, długotrwały efekt. Jak więc dostroić się do tej potężnej energii i wykorzystać ją na swoją korzyść? Nie potrzebujecie skomplikowanych rytuałów. Najprostsze i najbardziej świadome działania mają największy wpływ. Pierwszym krokiem jest refleksja i uwolnienie. Poświęćcie czas na zapisanie wszystkiego, co czujecie jako spełnione w swoim życiu. Zapisanie starych wzorców, relacji, lęków. Podziękujcie im za lekcje, których was uczyły, a następnie symbolicznie uwolnijcie się od nich. Na przykład podrzyjcie kartkę lub spalcie ją bezpiecznie. Po drugie, wyznaczcie intencję. Wyraźnie zapiszcie jedną główną intencję na kolejny etap waszego życia. Coś, czemu jesteście gotowi poświęcić się całym sercem. Trzymajcie ten zapis na widocznym miejscu.
Rzecz trzecia. Praktykujcie wdzięczność. Wypiszcie 10 rzeczy, za które jesteście wdzięczni w tym roku. Wdzięczność przekształca zakończenia w początki i przygotowuje Was na przyszłą obfitość. Rzecz czwarta. Używajcie afirmacji. Powtarzajcie te proste stwierdzenia na głos przez cały dzień, aby utrzymać się w nurcie energii 10-10. Ufam boskiemu czasowi i wiem, że wszystko układa się idealnie dla mnie. Uwalniam to, co już nie służy mojemu rozwojowi. Witam nowy początek, będąc pełnym spokoju, jasności i celu. Jestem zaangażowany, zaangażowana w pozytywną zmianę i gotowa na to, co nadejdzie. I gotowy na to, co nadejdzie. Duchowe przesłanie tegorocznego portalu 1010 jest proste i głębokie. Życie toczy się w świętych cyklach. Nic nie kończy się tak po prostu. Każdy koniec tworzy przestrzeń dla naturalnej odnowy. Portal jest otwarty. Pozwólcie sobie uczynić krok naprzód z zaufaniem, świadomością i spokojną mocą. Zanim się portal zamknie, poczujecie się lżejsi, bardziej przejrzyści i bardziej połączeni ze sobą niż kiedykolwiek wcześniej. Skorzystajcie z tej magicznej okazji. Nasiona, które zasiejecie tego dnia, przyniosą najobfitsze owoce. Błogosławieństw wam wszystkim.